Narodzie Polski, opamiętaj się, nie idzie tego dalej obserwować i słuchać tej bredni, które nam opowiada premier nasz i prezydent, bo to są brednie, które nam opowiadają. To jest wszystko, zbliża się do likwidacji Polski i nie możemy na to patrzeć. To musi być przerwane. Rząd pod sąd, do dymisji. Wszyscy tak jak są, a nie dzielić się stołkami za sto dziesięć tysięcy, bo jest. Za to musi prowadzić prawdopodobnie kampanię wyborczą dla premiera i dla prezydenta. Bo prezydent, żeby uśpić naród, zaprosił Ojca Świętego na, tysiąc, na dwa tysiące piętnasty rok. Wtedy, kiedy są planowane wybory prezydenckie i parlamentarne, żeby uśpić naród, jakiego to mamy dobrego prezydenta, że Ojca Świętego zaprosił do Polski. Nie, to jest wszystko wilk w owczej skórze. I to musi być zmienione. To nie może tak dalej istnieć w tej Polsce. To musi być, to musi ulec zmianie. Tak nie może być. Narodzie polski, katowicki, szczególnie śląski, opamiętaj się, bo premier nasz były zlikwidował nasze kopalnie, huty i dostał posadę w Unii Europejskiej. I nie może do tego dojść, żeby dalej tak było. Premier obecny zdradził Polskę i dostał order Karola Wielkiego. Za co? Pytam się, za co? Że wyrzucił tyle ludzi na bruk. czterdzieści tysięcy w Stoczni Gdańskiej. To nie może tak być. To musi się opamiętać naród polski. Dziękuję.